W ostatnich dniach cała weterynaria w Polsce obserwuje efekt wpisu pani Moniki Richardson dotyczącego leczenia jej psa w jednej z warszawskich klinik. W emocjonalnym poście pojawiło się oskarżenie o brak empatii, a także stwierdzono, że wystawienie rachunku po śmierci psa to coś nieludzkiego. Ale to, co się wydarzyło po tym poście, przeraża mnie chyba jeszcze bardziej. W sieci wylała się fala nienawiści na lekarzy weterynarii. W tej chwili jesteśmy teraz publicznie nazywani szajką, oszustami, hienami, wyłudzaczami pieniędzy. Odbieram, słuchajcie, to osobiście, bo jestem lekarzem weterynarii, bo codziennie staję twarzą w twarz z ludzkim bólem i cierpieniem zwierząt, bo wiem, ile serca wkładamy w tę pracę i jak niewiele trzeba, by to wszystko zniszczyć jednym wiralowym wpisem. Pani Moniko, czy naprawdę empatii zabrakło w momencie, kiedy ktoś poprosił o opłacenie rachunku? Od kiedy śmierć człowieka jest darmowa? Czy szpital ludzki nie wystawia faktury? Czy pogrzeb człowieka jest bezpłatny? Dlaczego więc oczekuje się, że śmierć zwierzęcia nie będzie wymagała rozliczenia za wykonaną, często heroiczną, pracę lekarzy weterynarii? Weterynaria to zawód prawdziwy, kosztowny i odpowiedzialny. Utrzymujemy placówki z własnych środków. Opłacamy sprzęt, diagnostykę, leasingi, czynsze. Szkolimy się, inwestując w wiedzę po godzinach, często kosztem życia prywatnego. Co miesiąc płacimy ZUS, VAT, podatek dochodowy, prowadzimy księgowość. A wszystko po to, by to właśnie Twój zwierzak miał dostęp do najwyższej jakości opieki 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, nawet w święta. Mówienie, że weterynarze myślą tylko o pieniądzach, to ogromna niesprawiedliwość. My nie zarabiamy na luksusach. My zarabiamy, by dalej móc leczyć. A największy koszt, jaki jest? Nasze zdrowie psychiczne. Weterynaria to jeden z zawodów o najwyższym wskaźniku samobójstw na świecie. To nie przypadek. Presja, długie godziny pracy, brak zrozumienia ze strony społeczeństwa i fala hejtu, której doświadczamy każdego dnia, zbierają swoje tragiczne żniwo. Pani Monika ma prawo do emocji po stracie pupila. Rozumiem to z całego serca. Ale sposób, w jaki została poprowadzona ta narracja, publiczne ujawnienie danych kliniki, wywołanie lawiny nienawiści i generalizacja całej branży jest po prostu nieodpowiedzialny i bardzo, bardzo szkodliwy. Pracuję w tym zawodzie, widzę codziennie, jak trudne decyzje podejmujemy w gabinecie i jak łatwo wydać na nas wyrok zza klawiatury.